<clears throat> Cześć, ja jestem Sarwa X L O L, a to jest film pokazujący, gdzie można pobrać różnorodne stiki. Pierwszą stroną jest to droidz kropka org. Mamy tu. Hmm, musimy poczekać chwilę. No i wyskakuje nam taka stronka. Nie wiemy, o co chodzi, co zrobić. Naciskamy sticks. I mamy tutaj dużo, dużo, dużo sticków do pobrania. Naciskamy na przykład na, tego, na takiego i pojawi nam się pobieranie. <clears throat> Drugą stroną jest to destruction kropka weebly kropka com. Linki podam w opisie. Destruction. No i znowu nie wiemy, o co chodzi. Jakiś e-mail czy coś? Nie. Nie, naciskałem po prostu sticks jeden. I wybieram na przykład tutaj Dragon Ball Z with Gogeta, albo na przykład Shippuden Pivot dwa, albo, albo właśnie te efekty, które, które zastosowałem w poprzednich animacjach. Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć.